Yo, z tej strony 2high, dzisiaj jesteśmy na CSGO Skinsie, jak widzicie mam 10 591 zł w balansie, oczywiście z kodzikiem 2high 10% bonusu, darmowe 2 zł 10 groszy na przetestowanie strony, jak widzicie dużo metod płatności, bliki, karty, skiny, krypto, jest wszystko, czego dusza zapragnie, oczywiście z kodzikiem 2high, jeżeli doładowujecie za dyszkę, Huntsman Night Night do wygrania 817 zł i Falchion Knife Black Laminate 839, a jak doładujecie za 8,40, oczywiście z kodzikiem tutaj tylko ten Falchion, wszystko jest tu napisane, możecie spauzować video, a my przejdźmy do openingu, bo 10,5 tysiąca złotych, no jest to trochę pieniędzy, więc 1680 na sam start. Marble Fade, Falchion Knife, o to chodzi, that's how poppin' works. 2045, oczywiście można wymienić nawet 20 skinów na jeden inny w Exchangerze, więc to jest naprawdę dobra opcja, bo zawsze bardziej się opłaca no po prostu mieć jeden gruby skin, jednego takiego grubasa, jak ja. <laughs> I co? I sobie wypłacać jeden skin niż 20 różnych. No wiecie, o co chodzi. Jest jak jest. Dobra, Grzesoban, Rosso i Samu i ja. Mam nadzieję, że uda nam się zgarnąć duży drop. No co ty mi wysyłasz? Tryb shared. Tryb shared, a ty mi takie rzeczy wysyłasz. Chłopie, opanuj się. No dobra, to jest Jester Mode, więc okej, Bloodsport. Bloodsport 1000 zł, no ale mamy bitwę za 770, więc jeszcze dużo, dużo przed nami. <laughs> Jedna skrzynka dokładniej, więc no musimy tu pulnąć dobrze. No i nie, no i nie, no i nie. Wszyscy tracimy. Jest jak jest, 457. No ten profit, co wyrobiliśmy na początku, już jest stracony. Jest jak jest. <laughs> Po prostu jest jak jest, widzowie. Nie ma nic ciekawego, więc stwórzmy swoją case battle'kę. Cena malejąca. Uhuhu, do wyboru, do koloru. 2310 zł. Standard mode. Scarlet Porcelain i dodajmy bota. Nie chce mi się czekać. Mam dużo osób gra, ale nikt nie gra na takie sumy zazwyczaj. A jak grałem, to nie w godzinach porannych. <laughs> Okej, okidoki, jeszcze jedna skrzynka, więc teraz musimy się odkuć trochę lepiej, musi nam polecieć i mamy to, mamy to? Nie mamy tego, nie mamy tego, widzowie. Gościu zgarnia 3700 zł, a ja jestem w ciemnej dy. Wiecie jak jest. <laughs> Wróćmy na główną stronę i otwórzmy tu Polska Euro. Jester 867. Nie wiem, co ja z decyzję, za jakie decyzje podejmuję Simulator P250. Naprawdę jest ciężko, jest ciężko, widzowie, jest ciężko. 4-2-0, 4-2-0, Berko Skins i ja, i wrzuć bota albo cokolwiek. 4-2-0. Wiecie, co jest grane. <laughs> No nic, no dawaj tego bota albo co, albo nic, no co mogę powiedzieć, jest bot Emilii, bot Emilii i gramy.
Blood in the water. Okej, let's go. 270 zł, więc się dzielimy praktycznie niczym, niczym, niczym ważnym. Niczym dużym, niczym ważnym. Wróćmy na główną stronę. I co? I co? I co? I co? I co? I Luxurious Case 420? Moja liczba. <laughs> I nie dropi. Nie dropi, naprawdę. I ja tracę. Ja tracę kolejny raz, moja liczba. I znów mi nie dropi Apex Course, to jest 200 zł, ale to nie jest 420. To nie jest zwrot, 160 nawet, a nie 200. Otwórzmy jeszcze raz, ostatni raz, ostatni raz. Print Stream, nie wiem. Raczej nic, raczej nic. 160, 186. Dobra. Wszystko albo nic. Wóz albo przewóz. Gemstone 3 razy. Jest być albo nie być. Być albo nie być. Tak naprawdę być albo nie być, widzowie. Albo będziemy na tej scenie, albo nie. Losu, losu, losu. Michael. 5000 złotych. 5000. I on dropi emeraldy na samym starcie. Dwie emeraldy za 2,5 kabla. O to chodzi. O to chodzi. Jeszcze kolejne Shadow Daggersy. Co tu możemy dropnąć teraz? Butterfly'a tylko. Jest jak jest, widzowie, jest jak jest. Tokeny jakieś dostaliśmy, tokeny można wymienić w sklepie na przeróżne nagrody. Prawie talona możemy odebrać, ale możemy odebrać Blue Steel, Shadow Daggersy. Oczywiście wy możecie odebrać Huntsman Knife'a i Falchion Knife'a z kodzikiem tutaj, a my, no jest jeszcze 1500, ale dzisiaj 9 kafli straty, czaisz to. Czaisz to, widzę, 9 kafli. Więc wejdźmy all in, all in, all in, all in, all in, all in, all in. Jeszcze 3 paki mamy, jeszcze 3, no troszkę mniej niż 3, no dobra, to jest prawie all in. Być albo nie być dzisiejsze, być albo nie być, widzowie. Crazy session, 10 tysięcy straty. Psycha siada, psycha siada tak naprawdę, podrosta. Niech mi psycha siądzie, uklęknie zaraz. Oczywiście, oczywiście, że tak, bocik musi dropnąć 1700. O Jezu, psycha klęka, psycha klęka, widzowie. Sprzedajmy to, jest jak jest, pamiętajcie, co ja chcę powiedzieć. Evencik, klikniecie sobie tutaj, macie eventową skrzynkę ukrytą. Król Wzgórza jest, jest Uszczelskina, jest handlarz bronią, a ja dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania. Pamiętajcie, znajcie umiar. Do następnego, yo.